A teraz cię widać.
Teraz mnie widać. Witajcie bardzo gorąco. Dzisiaj Nissan Skyline R trzydzieści cztery G T R, ale po przejściach tuningowych, bardzo niesamowitych, bardzo dynamicznych i jakże rzeczowych. To, co za mną stoi, to Nissan Skyline R trzydzieści cztery G T R V-Spec dwa Nur. To znaczy, że takich egzemplarzy wyprodukowano siedemset pięćdziesiąt sztuk, ale ten egzemplarz jest wyjątkowy, ponieważ, em, później samochód trafił w specjalistów, do specjalistów Nismo i tam też, e, przygotowano cały pakiet modyfikacji. Seryjny silnik R B dwadzieścia sześć D E T T zastąpiono R B dwadzieścia osiem, co po zmianie również, e, fabrycznych sprężarek układu dolotowego wydechowego dało teoretycznie pięćset koni mechanicznych. Ale żeby tak tylko na sucho nie opowiadać o samochodzie, to pokażemy wam, jak ten egzemplarz wygląda od środka. Oczywiście jest z nami Konrad. Cześć Konrad. Uuu. Siema, siema. Konrad tu robi takie piękne ujęcia statyczne, a my idziemy do samochodu. I nie idziemy od lewej strony, tylko od strony prawej. Otwieramy klamką masywne drzwi, jak na R trzydzieści cztery przystało. Trzeba pamiętać, że jest to najwyższy model G T R i to jest podkreślane w każdym momencie. Zapach fabrycznego Nissana, coś niesamowite. Kubełki G T R-owskie, to też jest bardzo istotne. Dywaniki Nismo. A tu taka klapka jak w S piętnaście na przykład, to żeby nie było zbyt różowo. To również takie, a nie, tu już są lepsze mocowania na Torxa. Czekajcie, widzicie? Widzicie? dwieście S X miał mocowanie na zwykłą śrubkę. I dwieście S X nie miało nigdy takiej tapicerki. Ale też nie miało takich pokręteł. A o, w środku taka dźwignia również była w modelu S piętnaście. Tak samo jak lewa manetka. Ale tu jest coś ważniejszego. Zegary wyskalowane aż do trzystu dwudziestu kilometrów na godzinę. Obrotomierz do jedenastu tysięcy obrotów. Radio dwa D I N i najistotniejsze to ten słynny wyświetlacz. Eee, a tu to, co tygryski lubią najbardziej, czyli wyświetlacz. Jak klikniemy display, no to po japońsku możemy sobie pozmieniać to i tamto. Zaraz, aha, jest, oil press. Nie, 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 nie. Chodźcie, Florek, to nie jest takie proste jak na filmach. Mode, dobra. Mamy boost, mamy temperaturę olejów, mamy y, procent otwarcia wtryskiwaczy, oil, temperaturę oleju, temperaturę wody, E G T, czyli temperaturę układu wydechowego i temperaturę w układzie dolotowym. I to w serii, słuchajcie. Mm, menu, Red Zone, Shift Up, Lap Time, to gdybyśmy chcieli jechać na tor. Shift Up, no to wiadomo. I Red Zone. Kurczę, to wszystko można sobie poustawiać. No przyznam szczerze, bajka. Nie będziemy resetować. Damy End.
No przyznam szczerze, sztos jak fix. E, tutaj też dywanik Nismo, tapicerka, tutaj Konrad i to charakterystyczne skrzydło R trzydzieści cztery. A to jako ciekawostkę sprzedam wam, że jest to podświetlenie tak jak było w S trzynaście, R trzydzieści dwa i wszystkich innych modelach Nissana. Haha, pewne rzeczy się nie zmieniają. Ti, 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 ti. Japońskie znaczki są wszędzie. I zobaczcie jeszcze na koniec cztery W D i A L S D. Piszczy tak samo jak Silvia. A zobaczcie, Silvia. Jestem nią ja. Japończycy się kochają, ale R trzydzieści cztery nie był dla takich biedaków, cebulaków, co jeździli Silvią, <coughs> tylko dla prawdziwych królów. Dźwigniemy sobie, dobra, dźwigniemy sobie maskę, słuchajcie, zobaczymy, co tam pod maską słychać. A maska, trzeba powiedzieć, że jest karbonowa, tak jak w modelu Z-Tune. Również poszerzenia są jak w modelu Z-Tune, przednie błotniki. Co ciekawe, powracając do maski, maska karbonowa z prawdziwymi wylotami. Pierwszy jest tylko fejkowy, ale po to, żeby się woda nie lała, a reszta już jest taka niefejkowa. Pomożesz?
Z czym?
Otworzysz maskę? Jedną ręką. A dobra, uniosę ten karbon, tylko teraz bym cię prosił o... O, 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 super. Zobaczcie, maska jest karbonowa. Karbon, karbon, prawdziwy karbon, a pod maską jest silnik. Tak jak wcześniej wspomniałem, nie jest to zwykłe dwadzieścia sześć. To jest e, nie do końca tak. Tutaj widać, że e, maczali paluszki panowie z Nismo. E, I numer seryjny tego silnika to cztery sześć jeden R B dwadzieścia osiem D E T T. Wszędzie oznaczenie informacyjne, że jest to F-Sport Omori Factory. Takie silniki również były wykorzystywane do serii G T pięćset i na każdym kroku widać, że nie jest to zwykły egzemplarz, a dotykany przez panów z Nismo. Układ dolotowy H K S A, również turbiny H K S A. Turbinę będzie tam gdzieś widać. Blok R R R z serii G T pięćset, do tego zmienione tłoki, korbowody, cały motor tak naprawdę. Przepotężna rozpórka Nismo tytanowa. Technika tego pojazdu jest powalająca w pozytywnym słowa znaczeniu i słuchajcie, pod spodem macie płytę, która generuje docisk. Eee, widać ją, miejmy nadzieję, że ją będzie widać. Tam jest, możecie wierzyć na słowo, ale to nie wszystko. W trosce o pozbycie się wysokiej temperatury z komory silnika mamy wyloty gorącego powietrza w masce, która jest karbonowa. Raz to jeszcze podkreślę, ale to nie wszystko. Inżynierowie z Nismo zastanawiali się, co zrobić, żeby tej gorącej temperatury pozbyć się jak najbardziej. Wpadli na pomysł, że chłopaki, chłopaki, mamy błotniki z przodu, można im porobić dziury. I tu są owe dziury po prawej stronie, a że je widać słabo, bo nam świeci słońce.
I teraz cały trik polega na tym, że powietrze przechodzi tędy, tędy, tędy i wylatuje tędy, czyli w tylnej części błotnika. To był, o nawet, słuchajcie, prześwituje słońce, widać e, przestrzeń. Chodziło o to, żeby pozbyć się jak najwięcej gorącej temperatury powietrza z komory silnika. Tu jest chłodnica oleju, tutaj się kryje. Jest ona z boku, tam gdzie na przykład seryjne S piętnaście miało intercooler. To ona jest tak bardzo mocno pod kątem, tak jak e, chłodnica wody w Maździe R X siedem F D, po to, żeby jak największa powierzchnia rdzenia była chłodzona. To, przez co obserwujemy, to jest właśnie wylot gorącego powietrza. Otwórzmy sobie jeszcze bagażnik. Pul. Jak w Sylwii. Dokładnie to samo. I za szybę odruchowo. Za klameczkę. Cyk. Y? Aha, to tak trzeba. Ja zbyt delikatny jestem. Tu bardziej chodzi o to, co tutaj się dzieje. Zobaczcie, akumulator jest centralnie nad tylną osią. Tu również znajduje się sterownik do układu napędowego, jak mniemam. Dokładnie tak. Tu również, zobaczcie, to nie jest jeden komputer, to jest komputer zintegrowany z żyroskopem. Tu się dzieją cuda jajawianki. Jest też cały arsenał rozpórek. Zobaczcie, tego nie było w innych modelach, tylko G T R tak miał. Tutaj zrobimy teraz taki delikatne, delikatne. Tu również jest rozpórka. Co ciekawe, w Silvii Spec R również jest taka rozpórka. I tu jeszcze ściągniemy. Zobaczcie, to jest rozpórka na rozpórce, rozpórką, rozpórka, rozpórki. O, i wszędzie jest rozpórka. Nawet tu są dodatkowe wzmocnienia, coś czego nie miał fabryczny Nissan Skyline R trzydzieści cztery. Ładnie założymy, żeby wszystko było git. Z drugiej strony jest analogicznie, ale auto jest przemyślane w każdym detalu. Zobaczcie, nawet schowki tutaj są. Wszystko co dobre się tutaj dzieje. A tu lewarek. Wszystko przemyślane od A do Z. Takie czasy. Ale zobaczcie ten znaczek G T R i ten spoiler. Tylko teraz za co tu dotknąć, żeby zamknąć? Za tylne skrzydełko. Jeden trochę tak mocno, ale spoko. W podwoziu mamy jeszcze dodatkowo cały arsenał rozpórek Nismo. Tutaj widzicie jedną z nich. Tu jest rozpórka na rozpórce, rozpórką, rozpórki, rozpórka pogania. Przyznam szczerze, warunki średnie, ale staram się wam pokazać jak najwięcej. Chodźmy jeszcze na tył. Tutaj może też się uda zobaczyć.
Tutaj też kolejny, to już mocowanie płyty, a tam układ wydechowy. To warto zwrócić uwagę na to, co się dzieje pod spodem. A jest tutaj gigantyczny dyfuzor, co było cechą charakterystyczną dla modelu V-Spec dwa Nur. I to jest karbon, słuchajcie. Karbon, karbon. Hamowanie też nie jest kiepskie, ani biedne, nazwijmy to ładnie w ten sposób, ponieważ za układ hamulcowy, a dokładnie za, za, ci, no, za układ hamulcowy jest odpowiedzialna firma Endless. Sześciotłoczkowe zaciski z przodu oraz czterotłoczkowe zaciski z tyłu. Kawał hamulca. To był Nissan Skyline R trzydzieści cztery. Jeśli chcecie zobaczyć, jak ten samochód jeździ, koniecznie zostawcie łapkę w górę, followa i widzimy się, mam nadzieję, za jakiś czas, ale w środku tego samochodu, po to, żebyście na własne oczy mogli zobaczyć, jak działa pięćset koni mechanicznych w Nissanie Skyline R trzydzieści cztery G T R V-Spec dwa Nur z silnikiem R B dwadzieścia osiem. Do zobaczenia, cześć!